Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj kolejny odcinek w ramach kursu nauki Angulara. W ostatnim odcinku pokazałem, jak budować nawigację w Angularze. I taką nawigację zbudowałem pomiędzy trzema komponentami 1, 2, 3. Naciskając na link danego komponentu, pod spodem wyświetlał się jego widok i następowała też zmiana w naszym URL-u. Czasami zachodzi taka potrzeba w aplikacji, żeby bez interakcji, bez działania po stronie użytkownika wykonać przełączenie komponentu, przenieść się z jednego do drugiego, zmienić widok. I tutaj mamy taki przypadek. Widzimy reklamę, którą chcielibyśmy, żeby była wyświetlana przez okres kilku sekund, po czym żeby użytkownik został przełączony na inny widok, na przykład na widok komponentu 3, bez konieczności naciskania przez niego czegokolwiek, żadnej interakcji z jego strony. W tym celu, to będzie naszym dzisiejszym zadaniem. W tym celu przeniesiemy się do komponentu 2, gdzie będziemy musieli wstrzyknąć serwis, który zawiera metody, które manipulują URL-em, pozwalają nam manipulować URL-em. Wstrzyknięcie robimy oczywiście w konstruktorze private. Instancją tego serwisu będzie zmienna, którą ja sobie nazwę router i ona będzie typu router. Dobrze, musimy jeszcze zaimportować ten serwis. Import. Skopiujmy sobie to. Nazwę tego serwisu from Angular Router. I teraz w metodzie naszej klasy toComponent, w metodzie ngOnInit, która wykonuje się po załadowaniu komponentu, wstawię funkcję setTimeout, w której wpiszę, że po 3 sekundach chciałbym, aby wykonała się następująca funkcja. No może tak. Aby nasza instancja My router. Z tej instancji wykorzystamy metodę navigate, która właśnie służy do zmanipulowania URLa. I w tej metodzie jako parametr podaje się tablicę. I w tej tablicy ja dzisiaj podam tylko jeden element, na tym się skoncentruję, a mianowicie do jakiego komponentu ma mnie przenieść. I to ma być komponent 3, czyli trzeci komponent. I to w zasadzie wszystko. Nagrajmy pliki i przenieśmy się z powrotem do przeglądarki. Jesteśmy w komponencie 1. Odświeżmy jeszcze dla pewności. Przenoszę się do komponentu 2, do widoku 2. I po 3 sekundach nic nie naciskałem, zostałem automatycznie przeniesiony do komponentu trzeciego. To tyle, jeżeli chodzi o metodę navigate i serwis router. Jeżeli odcinek Wam się podobał, uznajecie go za wartościowy, to zapraszam do kolejnych odcinków, które powinny ukazać się wkrótce. Cześć i do zobaczenia.